Na tegoroczną wystawę przyjechałam jak co roku już z owcami wrzosówkami, kozami miniaturowymi i owcami Jakuba. W tym roku po raz pierwszy przywieźliśmy osły, klaczy ze źrebięciem. Utrzymujemy też inne gatunki zwierząt, ale tutaj przede wszystkim chciałabym skupić się na małych przeżuwaczach, które prezentujemy. Nie za bardzo się opłaca tutaj ostatnio, niestety dotykają nas susze, hodowcom zdarzają się problemy z zabezpieczeniem bazy paszowej. Mimo że nie lubię narzekać, to niestety sytuacja nie jest zbyt ciekawa ostatnimi czasy.
Mamy przedmioty i kierunki takie jak zootechnika, weterynaria. Musimy mieć również zwierzęta hodowlane, takie jak bydło, owce, kozy, konie oraz drób, żeby nasi studenci mogli się kształcić w pełni. Przyjeżdżamy już od 2 lat, przyjeżdżamy z owcą olkuską, jest to rodzima rasa owiec. Mamy u siebie całe stado dosyć pokaźne już w tym momencie. Weterynaria i zootechnika to są praktycznie dwa najbardziej oblegane kierunki. Jeżeli chodzi o zwierzęta oczywiście. Także zainteresowanie jest, coraz więcej również mamy właśnie studentów zainteresowanych samą hodowlą. W Polsce również też notujemy wzrost takich drobnych hodowców gospodarstw hobbystycznych, serowarów. Także jest pozytywny efekt. No niestety jest to przykry fakt, ale taka prawda, że polityka nam nie pomaga. Na szczęście w Polsce mamy trochę przekorną tendencję i od 2 lat notujemy wzrost pogłowia owiec w Polsce.
Wystawiam wiedeńskie białe i wiedeńskie niebieskie. Tutaj właśnie prezentowany jeden z królików. Jest tych królików sporo w różnych odmianach barwnych, różnych rasach. Naprawdę i rywalizacja bardzo fajna, bo też przyjechaliśmy tutaj z klubu, Polskiego Klubu Hodowców Królików Wiedeńskich. A tych wiedeńskich jest tutaj prawie 120 sztuk, więc rywalizacja jest naprawdę super. Hoduję króliki od 4 lat. To jest sport, to jest choroba, z której nie da się praktycznie wyjść. Jeżeli zacznie się to robić, to praktycznie każdy hodowca mówi, że jak zacznie to robić, to już z tego nie wychodzi. Po prostu dba o te króliki, zajmuje się nimi, po prostu rozmawia z nimi, kocha je. To jest hobby pełną parą naprawdę. Mam teraz obecnie jakoś 80 sztuk, myślę to powiększyć jeszcze bardziej. Cały czas to rozbudowuję, znaczy chcę bardziej powiększyć, jeżeli chodzi o jakość, niż jeżeli o ilość, żeby to po prostu było piękne, ładne, a nie żeby było tego dużo na słabszym poziomie. My to również sprzedajemy, aczkolwiek bardzo trzeba dużo poświęcać na to pieniędzy, czasu, żeby to było dobre. Kupujemy karmy, odżywki, to też kosztuje, prawda? I też nawet takie wyjazdy na te wystawy, to też nie jest właśnie tanie. Aczkolwiek daje dużą satysfakcję, bardzo dużo poznajemy nowych ludzi, nowe przyjaźnie, nowe znajomości, to jest naprawdę super sprawa.
Dzisiejsza wystawa jest, można powiedzieć, uwieńczeniem naszego dziesięciolecia, które obchodzimy w październiku. Wystawa Każdorazowo tu w Zakrzowie się powiększa z racji tego, że hodowcy chcą się pokazać swój dorobek, swoje hobby, a jest tu miejsce bardzo wspaniałe do tego. Hodowców mamy ogólnie 90, jest 720 królików wystawianych w różnych rasach, później jest 450 gołębi i trochę mniej kur z racji tego, że tam hodowcom się trochę nie powiodło, jest ponad 50 kur. Wystawa się powiększa z racji tego, ponieważ utworzył się u nas klub królików baranowatych. Mamy hodowców ze Czech, ze Słowacji, mamy z Wielkopolski, mamy z Wielunia, mamy ze Śląska, także no, zainteresowanie tą wystawą jest.
My jako organizatorzy się bardzo cieszymy, że ośrodek, który jest na co dzień ośrodkiem szkolenia olimpijskiego, może raz w roku być w tej części regionu taką stolicą, jeżeli chodzi o wystawę zwierząt hodowlanych. Jeżeli chodzi o w ogóle Polskę Południową, to wydaje nam się z naszych odczuć i rozeznań, że to jest taka największa wystawa. Zwierząt nam bardzo mocno przybywa. Jest duży zestaw drobnego inwentarza. Są owce, kozy, konie, więc wystawa jako zwierząt hodowlanych jest no, na pewno na Opolszczyźnie największą, ale w tym regionie również.